YouTube, pierwszy krótki filmik. Słuchajcie, mam taki pomysł wiosenny, że mm, raz w miesiącu robiłabym vlog, który miałby minimum dziesięć minut, nie więcej niż piętnaście minut. Byłyby to vlogi tematyczne. Vlogi tematyczne związane z Wami. W tym kontekście, że byłby jeden temat, który Was interesuje. Więc jeżeli macie jakieś tematy, które Was interesują, to piszcie pod tym krótkim filmikiem. Nie wiem, jak to w ogóle na YouTube'a wejdzie, ale pierwszy taki mój filmik, zobaczymy. Piszcie, czy macie jakieś tematy, bo chciałabym, żeby jakaś taka nowa seria wiosenna powstała właśnie filmików tematycznych, vlogów tematycznych, stricte jakiegoś jednego tematu, który poświęcę dziesięć minut, maksimum, maksimum dziesięć, piętnaście minut. Nie chciałabym, żeby to było właśnie długie. Jakiś temat. Ale żeby to nie było, wiecie, w stylu właśnie odpowiedzi na pytanie, tak, w dwóch, trzech zdaniach. Nie, po prostu złapmy ten temat. No a jeżeli napiszecie, jakie tematy byście chcieli, żebym poruszyła, to będzie mi po prostu łatwiej i fajniejsze będą te vlogi, bo po prostu będziecie w nich uczestniczyć, tak? Będą tematy, które Was interesują. Dajcie znać. Miłego weekendu. Nara.